Są tacy, którzy słabo radzą sobie z kierowaniem samochodem. Są różne powody takiego stanu rzeczy. Niektórzy mieli fatalnych nauczycieli, jeszcze inni jeździli przez większość swojego życia po rozkopanych ulicach, które nie pozwalały nigdy nabyć wprawy. Są i tacy, którzy po prostu się boją i strach ich paraliżuje, albo są tacy, którzy nie boją się prawie wcale i to, że nie boją się, powoduje, że podejmują szereg różnych ryzykownych zachowań. Są niebezpieczni dla siebie i dla innych. Co zrobić, jeżeli fatalnie jeżdżę? Mogę mimo wszystko wsiadać za kółko, poruszać się po ulicach, stwarzać zagrożenie dla siebie, dla innych, ciągle się bać, ale jakoś jeździć, jakoś jadę. Jeszcze inni mogą studiować książki, literaturę, uczyć się tego, jak być dobrym kierowcą, albo oglądać na YouTubie filmy, jak dobrze powozić samochodem. Jeszcze inni po prostu będą chodzili na jakieś korepetycje i pod kierunkiem jednego człowieka trenowali własne umiejętności. Pół biedy, jeżeli będzie to z użyciem samochodu, gorzej, jeżeli będzie to tylko bierny instruktor, który będzie coś wam mówił o tym, jak jeździć bez akcentu na trening. Można wreszcie udać się na plac treningowy. Tam można z udziałem innych, którzy trenują, i z udziałem instruktorów, którzy dbają o to, żeby trening przebiegał prawidłowo. Trenują w symulowanej rzeczywistości, w rzeczywistości, w której odtwarza się to, co jest rzeczywiste, odtwarza się to, co jest prawdziwego w sztuce kierowania pojazdem. Mogło wam dać umiejętności, których wam brakuje. W ten sam sposób w terapii grupowej, psychologicznej terapii grupowej odtwarza się rzeczywiste życie, odtwarzają się role rodzinne, które pełniliście, wasze doświadczenia z waszego osobistego życia. Ale pojawia się też coś więcej. Pojawia się doświadczenie uniwersalności waszych doświadczeń, tego, że inni też przeżywali coś podobnego, ale w swój własny, inny, niepowtarzalny sposób. Ale to coś niepowtarzalnego jest jednocześnie w jakiś sposób podobne do tego, co przeżyliście sami. Doświadczacie wspólnoty, ale możecie też sprawdzić samych siebie i trenować to, co jest waszą niedoskonałością. Dlatego grupowa terapia psychologiczna jest jak rzeczywisty trening na placu manewrowym. Coś bardzo prawdziwego i bardzo podobnego do tego, co dzieje się naprawdę, kiedy wsiadasz codziennie za kółko swojego życia.